Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Mafia Krypto. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym porozmawiać o tym, co tygryski lubią najbardziej, czyli o zarabianiu pieniędzy w świecie kryptowalut. Chciałbym Wam pokazać dzisiaj świat, który jest realnym światem. To nie tak do końca tylko i wyłącznie gdzieś czcze gadanie, tylko poparte prawdziwymi faktami, moi drodzy. No i tak jak w tytule zostań milionerem w zasięgu ręki jest możliwe. Słuchajcie, podeprę się na królu kryptowalut. Omawiam to na przykładzie Bitcoina dzisiaj, bo najbardziej rozpala on umysły. I pamiętam, jak kiedy pojawiałem się tu w świecie kryptowalut, Bitcoin kosztował na samym początku mojej przygody około tam, nie wiem, 3000 załóżmy, tak? Później on wybił się do prawie do 8, później 10, później znowu spadł na 4,5 tysiąca i wtedy naprawdę tak można było robić dosyć spore zakupy i każdy mógł w tego bitcoina inwestować, bo był to ten pierwszy taki ogromny hype, czyli ta ulica, kiedy pojawiła się na rynku kryptowalut. Ale chciałbym Wam pokazać parę istotnych rzeczy, o których może się nie mówi, to może za chwilę, bo tak naprawdę pewnie wszyscy z Was wiedzą, ile dzisiaj bitcoin kosztuje, tak? W polskich złotówkach to jest 245 tysięcy, tak? Tym samym zakup 5 bitcoinów kosztowałby Cię 1 226 000. A więc, moi drodzy, żeby coś zobrazować, kiedy bitcoin kosztował 2, 4,5 tysiąca, wystarczyło 23 tysiące dolarów, żeby dzisiaj być polskim milionerem. 23 tysiące dolarów wtedy to była jakaś granica około 3 dolarów, jeżeli przejdziecie na polskie złotówki, no czyli mówimy około 20, 23, no 70 tysięcy, 80 tysięcy. Były to pieniądze rzędu około jednej kawalerki, tak? Czyli jeżeli ktoś by w tamtym czasie mniej więcej przeznaczył te pieniądze, dzisiaj mógłby mieć 5 bitcoinów i tak naprawdę być polskim milionerem. Ale wiadomo, to się tylko prosto mówi, wiadomo, to się tylko prosto coś rysuje, a całkiem inaczej wygląda rzeczywistość, tak? Ale słuchajcie, gdyby odwrotnie jeden polski złoty można wymienić na bitcoina, to mamy tu podane, ile to jest, podczas gdy 50 PLN kosztowałoby 0,002 bez uwzględnienia opłat za platformę. I teraz następną rzeczą, którą tutaj chciałbym Wam pokazać, to zobaczcie, wystarczyło tylko 5 lat temu kupić bitcoiny za 5000 zł, dziś warte byłby okrągły milion. Dokładnie taka sama Suma cieszyłaby nas na koncie, gdyby tylko właśnie inwestować na warszawskim parkiecie. I to, co dzisiaj mówię o Bitcoinie, ma też swoje odzwierciedlenie na parkiecie, tak? Na giełdach, tak? Tam też również możemy znaleźć okazję. Ja dzisiaj nie będę omawiał parkietu, tylko mówię Wam, że są analogie i to nie tylko kryptowaluty tak naprawdę potrafią z Ciebie zrobić milionera. Dalszym ciągiem tutaj trzeba byłoby sobie zobaczyć, ile tych bitcoinów tak naprawdę jest, tak? Jaka jest kapitalizacja rynku bitcoina, no to mamy, tak, że to jest 1,2 biliona USD, tak, czyli dolarów. Następną rzeczą, którą chciałem Wam tu pokazać, ile jest bitcoinów na rynku, tak? No, czyli mamy wartość transakcji bitcoina, poczekajcie, bo tutaj jest podaż w obiegu na poziomie 19 milionów 639, tak? A łączna chyba ilość bitcoina jest 21 milionów, tak? I teraz ile zostało bitcoinów do wykopania, moi drodzy? O, ponad 19 milionów jest już w obiegu, tak? I 1 kwietnia 2000 wydobyto 19-milionową monetę. Maksymalna liczba wynosi 21 milionów. I ta maksymalna liczba zostanie dopiero wydobyta w 2040 roku. I teraz chciałbym Wam powiedzieć o kilku istotnych rzeczach, moi drodzy. <clears throat> Pamiętam, jak x lat temu właśnie, kiedy pojawiałem się, ludzie pisali, że do dobrego życia będzie wystarczyło tylko i wyłącznie 0,1 bitcoina. I ja sobie otworzyłem taki kalkulator, moi drodzy, żeby Wam pokazać, że kiedy bitcoin kosztował to z 4,5 tysiąca, to 0,1, że wtedy kupowaliśmy, to musielibyśmy zainwestować 450 dolarów. Dzisiaj to 450 dolarów byłoby warte 6217 dolarów, tak? Czyli z 450 dolarów mielibyśmy 600, prawie 6300 dolców, no 6220, no żeby to uściślić. Teraz, kiedy wzięlibyśmy sobie następnie odpalili następny kalkulator, to jeżeli cena bitcoina osiągnęłaby, moi drodzy, tutaj gdzieś w granicach 200 tysięcy, czy tam 100 tysięcy nawet, no to zobaczcie, mamy 10 tysięcy za każde wtedy wydane tam 450 dolarów, tak? 10 tysięcy. Więc Patrząc na to z perspektywy czasu, można to łatwo, łatwo sobie przeliczyć, ale co jest, kiedy my na tym rynku pojawiamy się dopiero teraz, tak? Co jest, kiedy my ten rynek dopiero zaczynamy zauważać, kiedy my chcemy już teraz zostać milionerami, tak? Jak to zrobić? A więc widzicie, no o czym ja mówię? Wcale nie trzeba dużą ilością pieniędzy zaznaczyć swoje istnienie na rynku i później zbierać z tego tytułu profity. Najważniejszym, najbardziej kluczowym aspektem jest pojawienie się w projekcie, który ma dosyć spore szanse na przestrzeni lat na wzrost, tak? No takimi dwoma kluczowymi projektami jest Bitcoin i Ethereum. Ethereum również przecież, kiedy ja się tu pojawiałem, kosztowało, jeżeli ja pamiętam, za ile ja kupowałem pierwsze moje Ethereum, to było 90 dolarów, moi drodzy. Dzisiaj kosztuje to ponad 3000, ale ATH i Ethereum było w granicach 5000. Mówi się, że w następnym cyklu hossy, który ma nastąpić, gdzieś ta cena ma oscylować w granicach 10-12 tysięcy. A więc zobaczcie, wcale niedługo musimy się cofać w tył, kiedy Ethereum można było kupować za 1000 dolców, moi drodzy. 1000 dolców to dzisiaj można by powiedzieć jedna ta najniższa pensja, tak? Czyli to 4000. Jeżeli byśmy kupili sobie jedno Ethereum tylko i wyłącznie i poczekalibyśmy do nadchodzącej hossy i ta cena by oscylowała w 10 tysiącach, no to mamy 10 tysięcy dolarów. Ile trzeba by było kupić tych Ethereum, żeby zostać milionerem, moi drodzy? No to możecie sobie sami pomnożyć, tak? Żeby zostać milionerem, no to musimy mieć na koncie 250 tysięcy dolarów, tak? To jest, tak przeliczając, 1 milion polskich złotych. Więc jeden Ethereum kupiony za 1 tysiąc wtedy daje nam 10 tysięcy. No to 10 tysięcy, żeby dało 250 tysięcy, to musielibyśmy mieć 225 Ethereum, tak? Dobrze mówię? Przejdźmy na kalkulator, żeby nie było, że coś tu mówię źle. Teraz mamy tak, 10, weźmy tutaj, 10 tysięcy, tak? Razy 25. No mówiłem, 250 tysięcy, a więc 25 tysięcy inwestowane całkiem niedawno, tak? 25 tysięcy dolarów daje nam możliwość zostania milionerem. Czyli mamy polski milion, tak? Czyli wydawałoby się, że to jest całkiem gdzieś, można powiedzieć, odległo w czasie, a wcale nie. 25 tysięcy to dzisiaj jest 100 tysięcy polskich złotych. Są ludzie, którzy są w stanie takie pieniądze zainwestować. Zresztą nieraz na moim kanale pojawiały się Discordowym osoby, które mówiły, że na przykład nie kupują mieszkania, a inwestują w bitcoina, tak?
I tam widzą swoją drogę. Czyli to pokazuje Wam jasno, że to nie trzeba wcale być filozofem, tylko trzeba po prostu mieć jaja, to jest przede wszystkim wytrzymać ciśnienie, pompę i tak dalej, oraz kapitał, no to jest rzeczą numer jeden, oraz cierpliwość, moi drodzy. Cierpliwość na rynku kryptowalut chyba jest no, takim znamieniem tego, że te zyski przychodzą, tak? Czasami widzieliście, mamy po prostu dużą falę zmienności na rynku kryptowalut, ale to pozwala nam po prostu w późniejszym okresie wyciągnąć z tego tytułu zyski, kiedy wchodzimy na tej fali schodzącej, tak? Także to naprawdę nie jest jakąś rzeczą niewiarygodną do tego, żeby zostać tym milionerem, tak? I teraz, moi drodzy, żebyśmy policzyli sobie, ile bym w dzisiejszym okresie musiał zainwestować, żeby zostać milionerem. 250 tysięcy. Jeżeli sobie weźmiemy to 250 tysięcy, które nam wyszło, podzielimy, moi drodzy, przez cenę Ethereum, czyli 3300, tak? To musielibyśmy kupić w obecnym czasie 75 Ethereum. Tak to mniej więcej wygląda. To 75 Ethereum teraz dawałoby nam po tej cenie właśnie milion dolarów. Co by było, gdybyśmy kupili to Ethereum przy jakiejś cofce, gdyby to było 2,5 tysiąca, tak? I mamy, załóżmy, w naszym portfelu 10 tysięcy dolarów, no to mamy to 4 Ethereum, tak? Czyli to 10 tysięcy dolarów, gdybyśmy kupili sobie to 4 Ethereum, to 10 tysięcy dolarów, przepraszam, 10 tysięcy. Kiedy Ethereum osiągnie swoją cenę 10 tysięcy dolarów, 10 tysięcy, źle to zrobiłem. Czyli to 10 tysięcy dolarów, które byśmy teraz zainwestowali, tak? Kiedy ta cena osiągnie razy, o Jezus, przepraszam, 10 tysięcy dolarów razy 4 Ethereum, to da nam to 40 tysięcy, moi drodzy. 40 tysięcy razy 4 złote, no to mamy 160 tysięcy polskich złotych. To jest po prostu zwykła matematyka. I naprawdę podchodząc racjonalnie do każdego projektu, łatwo sobie przeliczyć, jego predykcję ceny, możliwości, w których może on osiągnąć pewną cenę. Mówię tu o starszych projektach, bo nie mówię tu o projektach, które niedawno się pojawiły na rynku, ale inwestując jakąś kwotę pieniędzy, nawet przy wzroście dziesięciokrotnym, no jesteśmy w stanie policzyć. No nie zdarzają się cuda, moi drodzy. Jeżeli liczymy na dziesięciokrotny wzrost, no to suma włożonych pieniędzy razy 10 daje nam zysk. Nie wiem, niektórzy ludzie liczą, nie wiem jak, na co, że kupią sobie jakiś token, który kosztuje 0,00000, włożą 100 polskich złotych i liczą na to, że wzrost będzie kolosalnie duży. Żeby taka sytuacja zaistniała na rynku, musi być naprawdę ogromnie wiele różnych czynników, tak, żeby to mogło nastąpić. I naprawdę tych rzeczy, które pojawiają się na rynku, jest duża ilość. Dzisiaj takim jest na przykład Axelar, który został gdzieś przez Binance wylistowany i w jednej chwili zarobił 50%. I teraz to też nie jest żadna, zobaczmy sobie, wejdziemy sobie na tego Binance'a. Zobaczymy nowe projekty za chwilę. Nowe kryptowaluty. Mamy Axel, a jeszcze nie ma, moi drodzy, to na razie jeszcze będzie listowany dopiero. Ale już dzisiaj widziałem, że gdzieś, to była na CoinGecko była ta cena, zaraz zobaczę. AXL, AXL, co weźmy Axelar, krypto, CoinGecko, no, zobaczcie sobie, 59% w momencie. A więc to pokazuje, że jeżeli jesteś we wczesnej fazie informacji, jeżeli śledzisz ten rynek, to pozwala ci uczestniczyć w nim po prostu no, w sposób tak przewidywalny, że to jest tylko kwestią czasu, kiedy ten kapitał zostanie przez ciebie zbudowany. Taki wystrzał pozwala nam na, nie mówię nawet na 59, ale zróbmy z tego 30, 25. Dostajemy wiadomość, mamy gdzieś pieniądze na giełdzie ulokowane i reagujemy na to, co za chwilę ma nastąpić, tak? Zobaczcie, to jest po prostu taki czysty, przekazana informacja, czyli ta czysta spekulacja, tak? Zobaczcie, 1,50, nic się nie działo, nic się nie działo. O, 29, weźmy sobie na przykład 7 dni ostatnie, no to zobaczcie. Jedna informacja, co potrafi zrobić.
Na każdym jednym akcelerze mamy jedną złotówkę. No to pomyślcie sobie, no sami sobie weźcie kalkulator i policzcie. 60%, gdy ktoś zarabia z każdego 1000 polskich złotych, to ma 600 złotych. I naprawdę nie trzeba tutaj brać udziału w totolotku, nie trzeba sobie rzucać monetą, nie trzeba brać projektów, które są nie wiadomo z dupy, gdzieś zajmują jakąś pozycję i liczyć na to, że łut szczęścia trafi mnie. Nie trzeba być tutaj człowiekiem, który porusza się po omacku, ma zasłonięte oczy. No pokazałem Wam kilka przykładów, gdzie inwestycja naprawdę się zwraca. Trzeba poczekać tylko cierpliwie na pewien okres, na pewien stan, kiedy będzie on na tym rynku, będzie w obecnej chwili się nadarzał, tak? Czyli, no nie wiem, kiedy jest bessa, to kupuję, czekam, kiedy interesuje mnie zwrot taki czy taki i wtedy realizuję zyski, a jak nie, no to czekam, nie wiem, Bóg wie ile, żeby po prostu później ten kapitał jeszcze więcej wzrósł. Ja nie jestem zwolennikiem budowania kapitału na szereg lat do przodu. Ja nie robię inwestycji, na przykład, nie wiem, zamrażam swoje heksy na ileś, na 15 lat. W ogóle mnie to nie interesuje, nie rozmawiam na ten temat. Ja widzę, nie wiem, projekt, jakieś inwestycje, no nie wiem, w przeciągu, nie wiem, najbliższej bessy hossy, no, czyli jednego cyklu. To mnie interesuje i gdzieś tu widzę swój potencjał, bo tak naprawdę ta cena w pewnym momencie na tyle spada, że mając zrealizowany zysk, mogę znowu powtórnie, czy razy 3, razy 4 zarobić następne pieniądze. Jeżeli teraz sobie zerkniecie, że ktoś sprzedał za 5000 dolarów Ethereum, już nie mówię 5, niech sprzedał je za 4, a w stanie był odkupienia po 1000 tego Ethereum, no to jeżeli dojdzie to, już nie mówię do 10 tysięcy, bo ma 10 razy zwrot, tak? Czyli kupił sobie jedno Ethereum, załóżmy, na poprzedniej hossie, załóżmy tam za 250 dolarów, bo ja po tyle kupowaliśmy. To doszło do prawie 4000, sprzedał to. Pomyślcie, jaki to jest wzrost. I teraz te pieniądze, które zarobił z jednego Ethereum, z tych 4000 dolarów, a zainwestował 250, tych 4000 dolarów, może zrobić znowu razy 10. Czyli ma już 40 tysięcy. A co jest kluczowym aspektem do tej inwestycji? Tylko czas, moi drodzy. Czas i konsekwencja i dobra realizacja swojego planu. Tylko i wyłącznie. I chciałbym zwrócić Wam uwagę, że takich projektów jest mnóstwo, w których możemy zrobić taki myk, taki kołowrotek, możemy powiedzieć. Tylko trzeba po prostu na to być przygotowanym. Trzeba racjonalnie patrzeć i śledzić jeden projekt, 2, 3, maks 5 i skupiać się tylko i wyłącznie na tych 5. A resztę odłożyć po prostu na bok, moi drodzy. Bo eksperymenty, które gdzieś człowiek robi po drodze, tylko gubią kapitał ci.
Zamiast dokumulować i dokładać do pewnej inwestycji, którą masz w planach, to ty szukasz jakichś nowych rozwiązań i niestety te pieniądze zaczynają ci umykać. I to pisze wiele osób, moi drodzy, którzy pojawiają się w świecie kryptowalut. Widzą ten hype, widzą te różne rzeczy, które chcą gdzieś szybko zrealizować swój zysk, a później okazuje się, że projekt niestety nie spełnia wymagań. Społeczność niestety odwraca się. Nie jest robione coś w takim stopniu, co daje siłę napędową na następne wzrosty. I niestety topimy pieniądze. Czekamy następne 2 lata z tymi coinami, które utopiliśmy pieniądze. Cieszymy się, że wychodzimy z lekką tylko wyłącznie stratą, a po drodze umyka nam jeden cały cykl, o którym ja mówiłem, gdzie możemy zrobić lekką ręką razy 4 czy razy 5. Dlatego warto to sobie gdzieś poukładać w głowie i być na to przygotowanym. A milionerem tak naprawdę to nie jest teraz sztuka zostania. Kiedy myślisz racjonalnie i podchodzisz do tego racjonalnie. I ja będę się starał pokazywać na moim kanale właśnie tą racjonalną drogę. I też będę chciał zrealizować pewne swoje cykle i cele. I robię to cały czas. I mówiłem to wiele razy, że te eksperymenty, które robiłem, te różne rzeczy, które po drodze mnie spotkały, uzmysłowiły mi, że gdybym te pieniądze od samego początku inwestował cyklicznie, czyli kupił coś i położył to i kiedy przychodzi na to czas i miejsce, to sprzedał, to rynek i moje uczestnictwo byłoby w ogóle w innym stopniu niż dzisiaj jest. I to jest, myślę, właśnie taką przesłanką, tak? Korzystać z okazji, pomnażać kapitał, a później lokować go w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie realizować zyski. Dziękuję serdecznie, trzymajcie się, cześć.